Centrum Skawiny, godzina dziesiąta trzydzieści. Tego dnia Mirek i Patryk rozpoczęli pracę już przed szóstą.
Coś pasuje przegryźć, tak? I jedziemy na warsztat. No, to my pojedli.
A, pojedli, no.
Mobilny serwis, słucham.
Halo, dzień dobry. Pan Mirosław?
Dzień dobry.
Pan Mirosław?
Tak, słucham panią.
Nie uwierzy pan, ja do pana dzwonię już po znajomości. Zmieniłam teraz auto, pan mi rok temu pomógł. Chciałam sobie po prostu poprawić lusterko, a wie pan, tam jakoś jest takim haczykiem i coś nacisnęłam i pękła mi szyba. I pieszę się, muszę jeszcze dziecko zabrać i do ortodonty zdążyć. Musi pan przyjechać, bardzo proszę, pomóc mi. Ja nie mogę z pękniętą szybą, bo policja i w ogóle.
Dobrze, no to od początku. Jaki samochód ma pani teraz?
To jest Volkswagen Golf cztery.
Czy nie będzie problemu z częściami? Niech mi pani powie, gdzie pani teraz jest?
W Skawinie, na Studzińskiego.
Powiedzmy mi.
Ja może wyślę panu pineskę.
To niech pani na, nam da tak z dwadzieścia minut, skoczymy sobie tylko po jakąś bułkę.
Dobra, wiedziałam, że mogę na pana liczyć. Czekam, dziękuję bardzo.
No, proszę bardzo.
Po trzydziestu minutach mechanicy dojeżdżają na miejsce.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję, że pan przyjechał. Ja to zawsze w jakieś kłopoty muszę się wpakować. Proszę zobaczyć tą szybą.
A ja panią pamiętam tylko z innego samochodu.
No właśnie, zmieniłam, tamten się ostatnio zleciał.
I pamiętam, że wtedy też był duży problem.
Awarii uległ Volkswagen Golf czwartej generacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Auto posiada benzynowy silnik jeden sześć o mocy stu koni mechanicznych.
Poprawiałam tylko lusterko i nie sądziłam, że coś takiego się może stać, a to przecież niebezpiecznie, ja nie wiem, czy ta szyba mi poleci dalej.
Przednią szybę mamy tak zwaną klejonkę, więc w mag nie poleci, no ale z taką szybą nie za bardzo może pani jechać, o.
No.
Nowoczesne szyby przednie są wykonane z hartowanego szkła laminowanego, które zazwyczaj składa się z dwóch tafli szkła, między którymi ze względów bezpieczeństwa znajduje się warstwa folii poliwinylobutyralowej, czyli P V B. Przednia szyba jest wklejona do kabiny i stanowi część konstrukcyjną nadwozia.
No ale to wymienić to się tak da szybko?
No da, tylko że na razie kropi, jak się rozpada, to my tego nie zrobimy.
Tak?
To trzeba tuścić przy klejeniu i...
Musi chwilę podeschnąć.
Ojej.
Bo trzeba kombinować, trzeba gdzieś zadzwonić, nie wiem. Tam jest myjnia naprzeciwko, trzeba zadzwonić.
To i... Inaczej, ja zadzwonię, zobaczę, czy mają taką szybę i za ile.
Mhm.
I wtedy będziemy decydować dalej, ok?
Mirek wyjeżdża do hurtowni po nową szybę. W tym czasie Patryk demontuje podszybie i boczki samochodu.
Pan sobie sam tu da radę, czy coś panu pomóc?
Nie, sam ogarnę.
Cześć, mamo, daj tam Jasiowi jakiś obiad, bo dojadę, już działam, na pewno zdążę, yy, ale no nie będę tak szybko, jak mówiłam.
Deszcz cały czas pada. Po trzydziestu pięciu minutach Mirek wraca na miejsce awarii.
No i co, jest szyba?
No szyba jest, ale jest problem, bo w takiej pogodzie tego nie zrobimy.
Skawina, godzina jedenasta piętnaście. Mirek i Patryk muszą wymienić szybę w Volkswagenie Golfie. Jednak w związku z opadami deszczu, które uniemożliwiły wklejenie nowej szyby, mechanicy musieli przeparkować auto na pobliską, zadaszoną myjnię.
No i co?
No i wycinamy.
A ja mogę tam do busa się waszego trochę...
Tak, tak, może pani, a może pani wstać i dopingować też.
<laughs> Nie każdy tak lubi, żeby mu na ręce patrzeć. <laughs>
Przebijemy się?
Śrubokręcik mały i wbić.
Mhm.
Tyle wystarczy moim zdaniem.
No wiem, bo szyba była.
A to się nie przejmuj tą szybą.
To się w ogóle nie przejmuję. Trzeba pofedrować.
To pan w zasadzie ją odrywa, a nie wycina. Czy...
Nie, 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 muszę sobie zrobić dziurę, żeby żyłkę do cięcia wprowadzić.
To jeszcze z pół godzinki może się uda, nie? Jakby szło wszystko dobrze.
E, dziesięć minut.
Ale to nie wierzę.
Będzie na zewnątrz. Dona.
Mechanicy wycinają szybę z karoserii auta za pomocą specjalnej żyłki.
Siadaj, daj mi to.
Dobra, jedziemy.
No to to elegancko idzie.
Czekaj, misiek.
Musisz się zawinąć?
Zawinąć, zawinąć, ale uszczelka. Dawaj jeszcze trochę.
No.
Pociąg. No spróbuj teraz.
Czekaj, bo tu pod sufitkę trzeba było troszkę. Idzie ładnie.
Dobra, poczekaj. Popuść mi trochę.
Maskę otwórz, albo ściągniemy maskę. <laughs> No teraz. Masz?
No.
Gra muzyka. Jedziemy dalej. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mać. Nie, nie, nie ciąg. Ja muszę to bardzo delikatnie robić w górę, bo jedziemy po desce.
Miało być dziesięć minut, co?
No. Pociąg!
No, ciąg.
Nie da się.
Ciąg.
Pociąg, ty!
Pękło.
Stałem w pysk glinką. Za mocno ciągniesz.
Skawina, godzina dwunasta trzydzieści. Mirek i Patryk wycinają rozbitą szybę z Volkswagena Golfa. Pada deszcz, dlatego mechanicy pracują pod zadaszeniem w myjni samochodowej.
Napręż.
Idzie! Idzie! Już prawie.
No i co? Odchodzi już cała, co?
Idzie. Patryk, niżej, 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 bo się wcina w szybę.
Ja nie mam jak niżej.
No to zawijaj ją bardziej pod szybę.
Dobra. Ostatni kawałek. Ostatni raz. Jeszcze, jeszcze, Brysiu.
O!
Dawaj. Weszła w szybę.
Dobra, mamy to.
Poszło? O!
O, ktoś tu mandatów nie płaci.
No, parkomatów. Nic się nie uszkodziło, co?
Nie.
A widzisz, jak ładnie idzie?
Jest powietrze?
No to dmuchnij ją.
Taki, taki mam pomysł.
To już po tej operacji klej, tak? Czy jeszcze coś?
Grunt i czekamy do wyschnięcia.
To co to jest? To czarne?
Tak zwany grunt do szyby.
Chwyć tam.
Ja?
Tu, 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 nie za rogi, za, tylko za środek. Kładziemy, odtłuszczamy.
Jest pięknie.
Smarujesz, to ja grzeję klej.
Ale nabijesz tego kitu. No i dobra.
Łapki, tak? Tylko nie dociskaj jej teraz. Nie, nie doginaj, bo pierdolnie. Teraz to się... O kur... Odkleiło się?
Aha.
Położyć z powrotem?
Dobra, to podtrzymuj tylko ręką i tyle.
Musisz obrócić.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Uszelkę trzeba odchylić. O, o. Nie, nie przejmuj się plastik.
Musi być równo w prawo albo w lewo, do góry, na dół, do góry. Bo drzwi, żeby nie biły po szybie.
Tak, tak, tak.
W porządku.
Dobra, jest.
Moim zdaniem. Tylko ją trzeba podociskać po prostu.
Tak, tak.
No chyba dobrze wyszło, nie?
Idealnie. No to wie pani, profesjonaliści robią. Patryk, ja był mały, to już szyby kleił.
Ja się z pistoletem w ręku urodziłem.
No.
Jeszcze. O, pięknie. No i jest. Co, kleimy pierwsze taśmy i składamy.
Taśmę od góry, żeby się nie obsunęła, bo ona się obsuwa cały czas.
A z tymi taśmami to tak mam jechać?
Tak.
Jak długo one powinny być?
Dopóki klej nie wyschnie, tak liczmy, ile ten klej będzie schnął.
Za trzy godzinki może pani już jeździć. Musi się klej utwardzić. Nie można jeździć ani po dziurach, ani po wybojach, bo wtedy szyba się nie doklei dobrze. Będzie potem się woda lała.
Mhm.
W normalnej temperaturze mogłaby pani praktycznie za godzinę, za dwie jechać, nie? No ale że jest taka temperatura, no to te trzy godzinki pasuje poczekać.
Mhm. Tak już panowie kończą, to to lusterko jeszcze proszę.
Tak, tak, zaraz założymy.
Mirosław, specjalista od lusterek.
I po krzyku.
Gotowe?
Gotowe.
Super.
Wycieraczki ty już panią licz.
Za szybę zapłaciliśmy sto pięćdziesiąt złotych, kleje są po czterdzieści pięć, plus grunt trzydzieści osiem, to mamy dwieście siedemdziesiąt osiem złotych i nasza
Mhm.
Usługa pięćset.
usługa pięćset złotych, więc mamy siedemset siedemdziesiąt osiem złotych. Jest na koncie.
Tak, dobra.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że do zobaczenia, ale w innych okolicznościach. Dziękuję.
Na kawie.
Niech pani jedzie, mamy tutaj, posprzątamy jeszcze.
Dobra, dziękuję.
Godzinę zajęła Mirkowi i Patrykowi wymiana przedniej szyby w Volkswagenie Golfie. Klientka może jechać po dziecko sprawnym samochodem.